Jeśli masz cukrzycę i decydujesz się na jedzenie produktów tylko i wyłącznie pochodzących od zwierząt, co jest super, naprawdę super, polecam Ci to, to przestrzegam Cię przed stosowaniem jakby takich przekonań z czasów, kiedy się jadło wszystko z umiarem i liczyło indeks glikemiczny. To znaczy, żeby jeść chude mięso, jeśli mięso, oraz stosować tłuszcze roślinne. Tłuszcze roślinne są toksyczne pod każdą postacią, o wyjątek tam olej kokosowy, ewentualnie oliwa z oliwek, ale to są słabe wyjątki. Druga rzecz, masz jeść mięso tłuste, właśnie tłuste. Jak będziesz jadł mięso chude, to pamiętaj, że z tego chudego mięsa połowa białka zamieni się tobie w cukier. I nie będziesz w stanie dalej opanować cukru, mało tego, dalej będzie insulinooporność. Więc to musisz zredukować. Jeśli nie możesz jeść tłustego mięsa, dogryzaj sobie masło przez cały dzień, małe dawki. Będziesz miał doskonałe źródło energii z tego tłuszczu oraz witamin.